Dzień dobry Państwu, to Puls Rynków i temat, ile potrwają wzrosty na indeksach, temat nietrafiony dziś, bowiem dziś czerwono na giełdach, a o giełdzie, o indeksach i o sentymentach rynkowych będę rozmawiał z Maciejem Leściorzem z CMC Markets. Witam serdecznie.
Witam.
No i właśnie, rozpoczęliśmy drugi kwartał, rozpoczęliśmy go od spadków. Czy to powrót do tych sentymentów, które obserwowaliśmy w pierwszej części marca, czy raczej po prostu korekta ostatnich wzrostów?
Sentymenty negatywne utrzymują się już od dłuższego czasu na rynku, także trudno w ogóle w tym momencie oczekiwać, że te sentymenty na stałe powrócą, takie pozytywne na rynek. Jednak cały czas zagrożenie spowolnienia gospodarczego wynikające z epidemii koronawirusa rośnie przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Nowy Jork stał się już nowym epicentrum koronawirusa. Tak więc również obawy o to, jak to będzie wpływało w dalszej perspektywie na rynki. Ta korekta, która miała miejsce, może spójrzmy sobie na wykres, będzie tutaj nam nieco łatwiej ten temat omawiać. Korekta, która miała miejsce na początku, w tych ostatnich dniach, mam nadzieję, że widać ekran w tym momencie, ona no, faktycznie się zakończyła. To było takie czysto podejście wzrostowe wynikające z napływu gotówki na rynek, z tych bezprecedensowych działań Fedu. Jednak tutaj mówimy o operacjach zwiększających płynność o 2 biliony dolarów, więc faktycznie tutaj jest dużo kapitału na rynku, to pozwoliło się nieco rynkom odbić, ale patrząc przez pryzmat sentymentu klientów CMC Markets, jest tutaj zdecydowana tendencja i oczekiwania spadkowe. W tym momencie 64% klientów posiada pozycje krótkie i one stanowią 53% wartości. Ja bym jeszcze spojrzał na to, co często omawiamy, czyli na wskaźnik strachu i chciwości. On dość mocno podskoczył względem naszej ostatniej rozmowy. Tydzień temu, jak rozmawialiśmy o sentymentach rynkowych, wskaźnik CNN Business, właśnie Fear and Greed, był na poziomie około 10, tam 13 punktów. W tym momencie podskoczyliśmy do 25. Ale myślę, że w najbliższych dniach, w związku z tym, że rynek już ponownie wraca do spadków, również ten wskaźnik będzie spadał. Bo on jest tak skonstruowany, że oczywiście bierze pod uwagę zmiany w ciągu roku, ostatnich 52 tygodni, jak to miało miejsce. Dlatego może się zbliżyć również do tych sentymentów, które też tutaj się pogarszają, jeżeli chodzi o pozycję klientów CMC Markets.
Mhm. Ale pomimo wszystko, pomimo tego, co zrobił Fed, pomimo tego, co zrobiło EBC, pomimo tego, iż de facto wszystkie banki centralne rzuciły się do luzowania polityki monetarnej, mimo wszystko nadal będziemy obserwować wzrost strachu na rynkach.
Tak, no tym bardziej, że dlatego, że ten temat, kwestia, kiedy się skończy Epidemia jest trudno do oszacowania. Wprawdzie Światowa Organizacja Zdrowia, być może można powiedzieć, że to pocieszające są informacje z jej strony. Mówiła o tym, że w tym momencie jesteśmy już na szczycie zachorowań. Pytanie, czy to samo na pewno dotyczy Stanów Zjednoczonych i tam jednak ten kryzys zachorowań jest nieco opóźniony, również kwestie gospodarcze z opóźnieniem uderzają w Stany Zjednoczone. Ale jeszcze jedna niepokojąca informacja się pojawia, mianowicie również WHO poinformowało, że może dojść do nawrotu w Azji. Tak? Ostrzegła kraje azjatyckie przed tym, że może dojść do drugiej fali zachorowań, jeżeli faktycznie do tego by doszło. I w tym momencie rynki są nieco uspokojone tym, że Chiny jako tako sobie poradziły z epidemią koronawirusa, inne kraje azjatyckie również. Jeżeli ponownie tam by doszło do zwiększenia liczby zachorowań, no to mógł być na rynku dramat, tak? Bo to by oznaczało, że w horyzoncie krótkiego tak naprawdę czasu mogłoby dojść do tego samego w Europie, mogłoby do tego samego dojść w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, no i to na pewno nie były pozytywne informacje. W tym momencie wszystkie kraje w zasadzie robią wszystko, co w ich mocy. Włochy zrobiły to z dużym opóźnieniem i widzimy teraz konsekwencje. W innych krajach starają się wyprzedzać już fakty, ale mimo wszystko jest na pewno duże zagrożenie. To, co miało miejsce w Chinach, kiedy tylko epidemia się tam zaczęła, no to jest zupełnie inna sytuacja niż w Europie. Jednak Chiny z dużo większą determinacją, też jednak musimy pamiętać, że to jest kraj, gdzie obywatele są nieco inaczej nastawieni. Jednak jest tam pewnego rodzaju reżim, który trzyma obywateli i na pewno łatwiej zmotywować do tego, żeby się z domu nie ruszali niż w Europie. Więc potencjalny nawrót epidemii w Chinach no, mógłby oznaczać, że w Europie będzie to jeszcze, jeszcze gorzej wyglądało.
Chciałbym jeszcze na chwilę powrócić do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie do amerykańskiej waluty, czyli dolara amerykańskiego. Ten w tym momencie jest liderem wzrostu w grupie walut G10. De facto wszystkie waluty, nawet te najbezpieczniejsze, czyli japoński jen czy frank szwajcarski, tracą wobec amerykańskiego dolara. I czy to nie powinno dziwić po tym wszystkim, co zrobił Fed, po tej ogromnej ilości pieniądza, który został wpompowany w rynek, czy dolar będzie dalej zyskiwał?
No, w tym momencie polityka monetarna schodzi na drugi plan. Ważniejsza jest pozycja dolara jako waluty świata, waluty rezerwowej. Bardzo duży popyt na dolara się utrzymuje. Zresztą nie było płynności na rynku dolara. Te operacje repo, które wprowadził Fed, no mają zapewnić płynność i ułatwić dostęp do dolara bankom centralnym pozostałym, największym. I popyt się będzie utrzymywał na pewno przez długi czas, stąd też te wzrosty. Nawet wzrosty na dolarze są silniejsze niż na tych walutach, które są tradycyjnie uznawane za waluty safe haven, czyli na jenie i na franku. Po pozycjach klientów CMC Markets i oczekiwaniach też widać, że tutaj są bardzo duże oczekiwania wzrostowe. Zwróćmy przede wszystkim uwagę nie na sam fakt tego szerszego pierścienia i zaangażowania aż 68% klientów w pozycje długie, ale na 8%, czy 8 punktów procentowych zmiany w dniu dzisiejszym. Czyli dzisiaj przybyło aż 8 punktów procentowych pozycji, a pod względem wartości zwiększyło one swoją wartość o 7 punktów procentowych. Jeszcze wczoraj mieliśmy 71, dziś 78% pozycji długich na indeksie dolara, bo tutaj omawiamy w tym momencie indeks dolara, czyli nie konkretną parę walutową, ale instrument, który pokazuje siłę dolara względem 10 innych głównych par walutowych. Nie jest to ten indeks dolara giełdowy, gdzie jest odniesienie do 6 walut głównych, tylko tworzony przez CMC Markets indeks dolara. Także on nieco szerzej pokazuje, w nieco szerszej perspektywie i nieco ma większy zasięg, tak, ze względu na większą ilość walut, które są tutaj brane pod uwagę. No choćby tak jako ciekawostka powiem, że również w tym koszyku znajduje się polski złoty, więc też tutaj jest on brany pod uwagę, wprawdzie z bardzo małą wagą, ale jest.
A czy dolar w tym momencie jest lepiej wyceniany niż samo złoto? Również aktywo, które de facto działa w każdym kryzysie. Złoto w trakcie wczorajszej sesji dosyć nisko. Dziś odrabiamy część strat, zyskujemy 0,5%, przeszło 0,5%, testujemy okolice 1600 dolarów, tym razem od dołu. Więc jak wyglądają sentymenty na złocie? Czy inwestorzy nadal poszukują tej bezpiecznej przystani właśnie w tym cennym metalu?
Złoto wydaje się zawsze takim tradycyjnym wyborem w momencie, kiedy na rynku jest strach. No, ten strach, jak już sobie dzisiaj powiedzieliśmy, jest bardzo duży. Nie, także złoto w dalszym ciągu oczywiście ma perspektywy wzrostowe. Ta korekta, która miała miejsce, była bezpośrednio związana też z samym dolarem. W tym momencie złoto ponownie wraca do łask. Dziś już mamy ponad 1% ruch w górę, a pod względem, tak patrząc na zaangażowanie klientów CMC Markets, może przełączmy tutaj na platformę, żeby to było wszystko widoczne, o czym mówię. W tym momencie 72% klientów CMC Markets posiadających pozycje otwarte na złocie, na rynku kasowym, posiada pozycje długie, natomiast pod względem wartości one stanowią 61%.
Rynek złota w ogóle jest dość ciekawy, jeżeli chodzi o rynek, popatrzymy sobie na rynek kasowy, bo w ostatnim czasie były bardzo duże problemy z płynnością na rynku kasowym. Banki inwestycyjne w pewnym momencie wręcz przestały kwotować złoto. To jest też taka sytuacja bezprecedensowa, tu tego od ponad 10 lat, nawet kilkunastu lat na rynku w ogóle nie było, żeby nie było płynności na rynku kasowym. Ale to też nie było takiej sytuacji jeszcze w ogóle w XXI wieku, że kwarantannie został poddany cały kraj, że wszyscy pracownicy banków inwestycyjnych, którzy jednak przeprowadzają transakcje na rynkach i tę płynność zapewniają, nagle pracują z domu. Z domu nie podejmują na pewno aż takich decyzji inwestycyjnych, jak to robią w czasie standardowym, tak, kiedy pracują w swoich instytucjach. Dlatego automatycznie podaż na rynku kasowym no tutaj cierpi na tym i płynność przede wszystkim cierpi, może nie tyle podaż, co płynność, więc to uderzyło w rynek kasowy. To złoto, które tu widzimy, to też jest złoto z rynku właśnie kasowego, czyli CFD wprawdzie, ale to są kwotowanie tego złota nie powstaje w oparciu o kontrakty terminowe, ale w oparciu o rynek kasowy, rynek międzybankowy, podobnie jak pary walutowe, podobnie jak jeszcze srebro. Także to jest nieco, jest to towar, ale nieco inaczej kwotowane. No i tutaj no, widzimy dość duże, mocne nastawienie. Myślę, że jeżeli byśmy spojrzeli na kontrakty terminowe na złoto, akurat będzie, nie trafiłem, będzie to podobnie wyglądało. Mamy kontrakt czerwcowy, no w zasadzie identyczny poziom zaangażowania, 74% pozycji na czerwcowym kontrakcie na złoto to pozycje długie i stanowią one nieco ponad połowę wartości, ale w zasadzie relacja jest bardzo zbliżona. Także dojście w oczekiwaniu klientów pod te kolejne szczyty, no wydaje się kwestią czasu.
Macieju, wspomniałeś o kwarantannie. Ta została przedłużona w Polsce. Nowe obostrzenia wchodzą w życie z dniem dzisiejszym. Wydaje się, że na świecie również końca kwarantanny prędko nie ujrzymy. Czy rzeczywiście będzie to wpływało na rynki finansowe w sposób nieco inny niż zazwyczaj? To znaczy wszyscy ci, którzy pracują w bankach inwestycyjnych, być może nawet w bankach centralnych, nie będą mogli pracować normalnie. Czy to również stanowi pewny czynnik ryzyka dla inwestora?
Oczywiście to wpływa na wiele aspektów gospodarki, bo tutaj cierpią poszczególne branże, więc automatycznie to uderza w indeksy, uderza to w konkretne spółki. Uderza też w surowce, no bo jeżeli transport obumiera, no to automatycznie jest mniejsze zapotrzebowanie na paliwa, na tym cierpi ropa. Zresztą z ropą naftową to jest jeszcze odrębny temat, dlatego że tutaj Zbliżyliśmy się już do tych minimum w okolicach 20 dolarów. Popyt automatycznie jest mniejszy, podaż się utrzymuje na relatywnie wysokich poziomach. No to cały czas już jest oczywiście pokłosie decyzji Arabii Saudyjskiej o zwiększeniu wydobycia, no ale też kończą się możliwości magazynowania tej ropy naftowej, więc no to jeszcze w ogóle może wywołać kolejną falę tutaj spadkową na tym surowcu. Także no, takie zamknięcie poszczególnych regionów, krajów całych, brak możliwości przemieszczania się, no, będzie uderzał bardzo mocno zarówno w przemysł, w usługi, no w tym momencie w Polsce choćby, tak, i w innych krajach to wygląda podobnie. Praktycznie usługi przestały istnieć. Jest zakaz, nawet małe zakłady, choćby fryzjerskie, tak, już tak idąc w takie kwestie nie czysto giełdowe, ale w kwestie gospodarcze, też nie mają możliwości pracy. I to dotyczy tak naprawdę wszelkiego rodzaju usług. Jest jedynie kilka działalności, które mogą funkcjonować, ale też w ograniczony sposób. Nawet sprzedaż detaliczna tutaj na tym może cierpieć. Więc jest szereg tak naprawdę czynników związanych z tymi obostrzeniami, które no będą wpływały na rynki. Ja, jako że wspomniałem o tej ropie naftowej, to może pozwolić, że od razu.
Dokładnie, wydaje się, że nie unikniemy tego tematu. Co dalej z ropą? Pojawiły się dziś rano doniesienia, jakoby Donald Trump chciał dogadać się z Rosjanami. Dogadać w sensie nieco zmniejszyć wydobycie zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Rosji. Czy sądzisz, że to jest możliwe?
Czy ja myślę wręcz, że Donald Trump tutaj może oczywiście mówić o tym, że chciałby, ale same spółki amerykańskie wydobywcze nie mają wyjścia. No to właśnie się wiąże z możliwościami raz, że magazynowania tej ropy naftowej, które są jednak ograniczone, więc nie będzie możliwości, no musiałyby te kraje bez ograniczania wydobycia wręcz wylewać tę ropę naftową, bo siły magazynowania się znikną całkowicie. No ale jeszcze jest kwestia samej rentowności spółek wydobywczych, bo w Stanach Zjednoczonych pamiętajmy, że ta technologia łupkowa jest jednak dużo droższa, także ropa naftowa na poziomie 20 dolarów za baryłkę, bo tyle mniej więcej w tym momencie wynosi cena ropy WTI, no to jest dużo poniżej kosztów wydobycia, więc kolejne wiertnie będą się zamykały, na pewno ta podaż automatycznie będzie spadała, no bo żadna firma nie będzie tutaj dokładała do swojego interesu. Wręcz niektóre, no może dojść do fali bankructw w tej branży w Stanach Zjednoczonych. No tutaj jedynie wygranym może być faktycznie kraje OPEC, gdzie to wydobycie jest na dużo tańszym i na dużo niższym poziomie, a rentowność już jest osiągana nawet przy baryłce w okolicach kilkunastu dolarów, czyli jeżeli jedynkę z przodu zobaczymy, a teraz na rynku kasowym, bo to, co ja teraz pokazuję, to jest rynek kasowy i zobacz, że tutaj już mamy cenę w tym momencie 19,95, czyli już zeszliśmy ponownie poniżej 20 dolarów za baryłkę.
A mimo wszystko klienci CMC Markets są bardzo byczo nastawieni do tego rynku. Aż 89% z nich posiada pozycje długie, co więcej zwiększa się dzisiaj ilość pozycji wzrostowych i te pozycje wzrostowe stanowią 70% wartości pozycji. Też jest bardzo duża różnica, to może pokażę tutaj, bardzo duża różnica w wartości, wycenie kontraktów terminowych na ropę naftową. Wpiszmy sobie WTI, tutaj to będzie fajnie widoczne. Czyli tak, mamy rynek kasowy na poziomie 19 dolarów i 95 centów, czyli nieco poniżej 20. Ropa majowa wyceniana jest na 20, ale ropa czerwcowa już na 23 dolary, a ropa lipcowa, czyli kontrakt, który wygasa w czerwcu, jest wyceniany na 27 dolarów, czyli mamy aż 7 dolarów spreadu pomiędzy rynkiem kasowym a rynkiem terminowym. No to nie jest standardowa sytuacja. Takie różnice bardzo rzadko się zdarzają. No to jest jednak ile? 40% różnicy w wycenie kontraktu odległego, wygasającego za kwartał. Także no to są gigantyczne różnice.
Mhm. Mówiliśmy o nastawieniu rynkowym do samej ropy naftowej. 89% klientów posiada pozycje długie. I teraz pytanie, czy jest to znane nam już w tym programie łapanie spadających noży, czy raczej tutaj rzeczywiście już ropa niżej po prostu być nie może, bo jedynki z przodu w przypadku ropy naftowej osobiście nie pamiętam.
Chyba w latach tutaj jeszcze, na pewno nie w XXI wieku, faktycznie tutaj po kryzysie naftowym w latach 80. takie poziomy się pojawiały. Ale ja myślę, że to nie jest tyle złapanie spadającego noża, też częściowo tak można do tego podejść, to jest bardziej wiara w siłę tego poziomu wsparcia, nawet psychologicznego poziomu w okolicach 20 dolarów, bo to jednak ten poziom stanowi bardzo silne wsparcie dla cen ropy. To zresztą było widać za każdym razem, kiedy cena się tam zbliżała, dość mocno od tego poziomu się odbijała i myślę, że te pozycje, które teraz widzimy, te pozycje spekulacyjne, raz jeszcze udostępnię ekran, żeby widzowie też to mogli widzieć. Te pozycje, które widzimy w tym momencie, te 89%, to jest właśnie oczekiwanie na odbicie od tego aktualnego minimum, tu gdzie jest ten tak linia w tym momencie pozioma, czyli na tym poziomie jesteśmy w tym momencie, jednocześnie jest to silne wsparcie dla cen ropy WTI. Zresztą na ropie Brent to wygląda w bardzo podobny sposób, tam oczywiście nie mamy granicy, nie mamy aż tak psychologicznego poziomu, 21,67 w tym momencie cena ropy Brent z rynku kasowego. No i tutaj też oczywiście silna tendencja spadkowa. W ostatnich godzinach rynek też tutaj spadał. No i zeszliśmy nawet poniżej tego godzinowego poziomu wsparcia. Więc no widać, że Podaż jest w tym momencie silna na rynku ropy naftowej. Dla mnie w ogóle jest bardzo ciekawa sytuacja, to o czym wspomniałeś, czyli potencjalne wsparcie Rosji i pomoc Stanom Zjednoczonym, bo o takiej pomocy nie mówi się nie tylko w aspekcie ropy naftowej, ale w ogóle Rosja i Władimir Putin zadeklarowali również swoją pomoc tutaj Stanom Zjednoczonym w walce z koronawirusem, pomoc taką humanitarną, nazwijmy to tak, czyli akcję pomocy obywatelom i miałyby wejść kordony wojska rosyjskiego na ulicę Nowego Jorku i wspomóc właśnie Amerykę i Stany Zjednoczone i Nowy Jork, no to byłaby też taka sytuacja bezprecedensowa. Myślę, że takie obrazki by się w telewizjach informacyjnych często przejawiały i przewijały jako taka, jakby jakiś pozytyw może z całej sytuacji i pewnego rodzaju załagodzenie konfliktu, który się pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją no, utrzymuje w ogóle już od czasu wojny, tak? Już cała zimna wojna, która niby się skończyła, jednak w dalszym ciągu gdzieś ma swoje takie nieco mniejsze oblicze.
No cóż, rosyjskie wojsko na ulicach Nowego Jorku to nie tylko obrazek godny telewizji, ale również i książek historycznych. No cóż, o rynkach, o możliwościach, o scenariuszach rynkowych rozmawiałem z Maciejem Leściorzem, CMC Markets. Macieju, bardzo serdecznie dziękuję Ci za ten komentarz.
Dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam już na krótką przerwę.